Witajcie w kolejnym odcinku Wojny śmietnikowe. Jakieś parę dni temu pomyślałem sobie, że po co spacerować brzegiem morza, jak można spacerować miejskimi zaułkami, szlakiem śmietników. I tak sobie stwierdziłem właśnie i tak będę robił teraz, że w wolnym czasie będę spacerował wzdłuż mojej ulubionej trasy, która wiedzie tam, gdzie są stare kamienice, stare bloki, gdzie mieszkają starsi ludzie, którzy mogą mieć właśnie stare meble. Taki na przykład jak ten kultowe krzesło ala PRL. Nie wiem, czy ono jest naprawdę z PRL-u. Możliwe. Całkiem możliwe. W każdym razie tak sobie szłem i stwierdziłem, że zajrzę, zobaczę, co to jest, co tam jest, gdzie, co można coś fajnego znaleźć. I znalazłem takie coś. No, czy ja wiem, czy to warto, czy nie warto. Z czasem się skompletuje komplet 4 sztuk. Jak myślicie? Da radę? To trzeba będzie jakoś oskrobać tego brązowego. Trzeba to będzie odnowić, oskrobać, tapicerkę wytapicerować od nowa. Ale to damy radę. Lubimy takie rzeczy robić. Także zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Wojny śmietnikowe teraz przerzucają się na stare meble ala PRL. Oto proszę, jaki Wam nagrywam taki filmik w jakiej pięknej scenerii świątecznej, noworocznej. Jaka bombka tam się świeci, ludzie chodzą. Performance taki tam zapóźniony. Przechodzień sobie idzie, a tu proszę bardzo, Wojny śmietnikowe nagrywają odcinek w samym centrum miasta. O, patrzcie, o, patrzcie, patrzcie, ktoś się załapie. No więc subskrybujcie mój przewspaniały kanał, gdyż mam tylko 16 subskrybentów do tej pory. Przez 5 miesięcy zdobyłem. I oczywiście dajcie łapkę w górę, chociaż 4. Na każdą nogę tego krzesła dajcie po jednej łapce, dobra? To by było 4 łapki, co? 4 nogi krzesła równa się 4 łapki w górę. Co wy na to?
Także bardzo proszę o to. Nie mogą być ani dwie, bo krzesło się przewróci, ani trzy, bo ktoś siądzie i się wywali. Także muszą być koniecznie cztery. Tak, tak bym chciał. Tak inaczej jakby nie liczył, no muszą być cztery. Parzysta liczba cztery. Solidna czwórka. Na czwórce można polegać. Także pozdrawiam wszystkich moich wiernych widzów i fanów. I fanki oczywiście, szczególnie jedną fankę, ona wie, o kogo chodzi. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego. Ja myślę, że będzie dobrze. Już jest nieźle, a będzie dobrze. Jeszcze lepiej będzie. No. Damy radę. Byle do emerytury. No. No tak. Chociaż ja tak myślę, że i na emeryturze też będę łaził po śmietnikach. No. Dobra, to wszystko. Subskrybujcie. 4 łapki w górę, pamiętajcie. Muszą być 4, bo krzesło się przewróci. Jak będzie mniej. No. I zapraszam do następnego odcinka.